Hej, witajcie, jestem Maka, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta, po prostu takiego survivalowego. Wiem, że było dużo takich Minecraftów, no, czyli takich po prostu odcinków, 1, 2, ale teraz tak naprawdę już zacząłem tak naprawdę grać. Postaram się przynajmniej, okej. Mam trochę rzeczy, o, to pistony mi latają, żeby po prostu jednak nie chciałem was zanudzać tymi pierwszymi itemami, więc mam takie na razie itemki, mam dwa diaksy. Teraz właśnie chcę w tym odcinku zebrać trochę więcej trzciny, by zrobić enchant, bo znalazłem diaksy, mam 7, 19 skóry, więc trzeba znaleźć dużo trzciny. Też od razu zrobiłem sobie farmę tutaj trzciny, która wiadomo, taka zwykła farma. Tu są obserwery, że jak dojdzie do góry, no to pistony zbierają i wtedy mam po prostu leci tu trzcina do wody. Jest to właśnie ta biedniejsza wersja, czyli z wodą zamiast hopperów, więc niekiedy może wyleci, no ale tak to już niestety jest, nie jestem taki bogaty zaś. No tu mamy, tu się ta trzcina zbiera na razie, nie mam jej dużo, jednak chcę zrobić sobie teraz fortunkę, by wiadomo mieć, zebrać te diaksy, żeby było ich więcej. Na razie mogę zrobić enchant, a nie chcę też tracić tych diaksów. Więc tak, szybko sobie jeszcze upiekę mięso. Mieć jakiekolwiek żarcie na później. Też mam bardzo mało węgla. No, więc trzeba zbierać. Oczywiście gram na full gammie. Czyli po prostu wszędzie jest jasno, więc nie potrzebuję pochodni i też gram na najnowszym snapshocie. Teraz jest to 20W, 6, Jezu, 14A. Wiadomo, żeby był ten nowy nether. Na razie jeszcze byłem już w netherze, ale na razie nie ma, bo zrobiłem go przed diaksowym kilofem, więc mam go gdzieś tam w kopalni, bo tam była lawa. Dobra, mamy już żarcie, więcej nie potrzebuję. Wylatujemy w podróż po trzcinę cukrową. Fajne tu mam kordy, gdyż to są 00. Tego więc nawet nie muszę zapisywać, bo ciągle wiem, że to jest 00. Więc tak, na razie idziemy szukać tej trzciny, bo jednak chcę zrobić przynajmniej tą fortunkę 2, więc będę po prostu łączyć kilofy żelazne, bo na razie diaksowego nie będę robić. Ten diaksowy na razie ciągle będę sobie kopać tak o. Też mam tutaj o zapasowy drugi. Jednak trzeba zbierać diaksy. O kurde, nie wziąłem sobie nożyczek, ale to dobra. Wywalone w to, możemy i... Znaczy my tylko tu jesteśmy po trzcinę. Też nie wiem, czy jest głos z Minecrafta dobrze ustawiony do mojego głosu. Chyba jest dobrze, ale nie wiem. Też pewnie jest jakaś nutka w tle. Też będzie więcej tej serii na streamach, bo chcę wrócić do streamowania jednak, że będzie po prostu survival, bo to się fajnie gra. Tak właśnie mogę dużo robić poza streamami, żeby nie było, że mam 5 stoków dioksów, bo kopałem poza odcinkami. <laughs> Więc no, dlatego po prostu będzie wszystko na streamach większość robione.
Wiadomo, nie wszystko, jednak większość. W ogóle wiem, że na bagnach jest właśnie nawet dużo trzciny, więc sobie tu idę zawsze. No bo potrzebuję trzciny teraz. Później wiadomo, będzie mniej potrzebna, chociaż jak znajdziemy wieśniaków albo przemienimy z zombie villagerów na villagerów zwykłych, no to będzie wtedy do sprzedawania ten papier. No i też do fajerwerek, do elytry. A to wiadomo, jeszcze późniejsze rzeczy. Na razie jeszcze nie znalazłem tego. Chwila, jak to się nazywa? No tam, gdzie jest ten portal, ten twierdzy, ale jak widzicie, już mam czwarty dzień też, więc no. Na pewno tego sobie nie dodawałem, bo no tak to bym sobie... W sumie da się ustawić timesetem. Że na przykład bym chyba dał 60 tysięcy, bo jeden dzień ma 20 tysięcy, nie no to gdzieś 80 ileś tysięcy bym musiał sobie ustawić timeseta i bym to miał. Jednak wiadomo, nie będę ustawiać, bo nie jestem taki. Bo jednak zawsze na zwykłych światach swoich, no to zawsze nie chciałem się zbierać, no to sobie dodam. A jednak teraz chcę tak pograć uczciwie. Bo jak ja grałem właśnie na Xboxie 360, to tam pisało, jak przynajmniej raz się nawet użyło game moda, nawet się nic nie dodawało, to i tak pisało wtedy, że na świecie był używany game mode przynajmniej, więc dlatego na początku zawsze robiłem te światy na survivalu, jak grałem na początku Minecrafta. Ogólnie zawsze na początku, znaczy startowałem z PC-ta grę, ale gdzieś po roku, znaczy ciągle grałem nie u siebie, co nie? Jezu, tu jest 100% volume, to ja się dziwię. Jednak zawsze po prostu u kogoś grałem, bo ja nie miałem nigdy, bo nie umiałem pobrać. Potem wiadomo, siadłem się na Xboxa 360 i później na PC zaś. Dobra, mamy już dużo nawet, czekaj. Zróbmy sobie crafting, szybciutko. Ile to wyjdzie papieru? Dobra, dużo. Czy to starczy na tyle? Dobra, starczy na luzie, Jezu. No 30 mamy, dobra. No to starczy mi na tą trzcinę. Już to mi starczy na 2/3 tych bookshelfów nawet, więc pozdro. Bo potrzebujemy 45 książek. Tak przynajmniej pamiętam. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle, no ale raczej 45. Więc lecimy. Nie jesteśmy też tak daleko spawna. Znaczy, no, mojej bazy. No w sumie spawna też, bo spawn jest gdzieś tak blisko 0,0. A dobra. Idziemy sobie. W sumie możemy sobie zrobić łódkę. Tak, bo mam drewno. Zbierzmy crafting, dawaj. No i lecimy. Będzie na pewno szybciej. Też dlatego nie gram na shaderach, bo jestem na tych snapshotach. A fajnie się o wiele gra na shaderach, no ale niestety. Dobra, tu też jest trzciny trochę, więc oczywiście zbieramy.
Dobra. Ile jest jej? 13, dobra. Nie jest źle na pewno. Już jesteśmy blisko, bo kojarzę tę górę. Bo można... A, dobra. Bo jak płynę, to nie mogę, a dopiero teraz mogę. Dobra. Zbieramy łódkę. Czemu ja łopatą to zbieram? Dobra, jeszcze jakieś 300 kratek. Coś koło tego. Więc idziemy. Też taki bardziej nudnie jeszcze te film mi się tak zdaje. Znaczy ja nie oglądam tak u siebie po prostu prywatnie, tak nie oglądam se takich filmów, tylko wiadomo, tak bardziej Skywarsowej w ogóle. Że też za dużo Minecrafta nie oglądam. Więc no. A tu już trzeba przejść przez te... Trzeba w ogóle... 61? 6... To nie kurde, to niszczy siekierę, ale nie wiedziałem. To się zastanawiałem. Chyba przez jakąś wersję się nie niszczyło. Dobra, już jesteśmy tutaj, więc trzeba zrobić ten. I w sumie mam też idealnie, bo ja mam 19 chyba skóry, jak pamiętam. No, czyli na 6 biblioteczek i na enchant. Dawaj expa, bo exp jest potrzebny teraz. Dobra, robimy. Szybko. Dobra, 2 diaksy, 4 obsydianu. Bo nie kopałem na ten. Na portal, bo nie miałem po prostu tyle lawy, bo znalazłem takie źródełko. Jest no dobra. Cyk, cyk. Super, tylko że drzewa jeszcze potrzebuję. Czyli mam wełnę? Mam wełnę. To szybko zróbmy łóżko. A w sumie nie, dobra, bo trzeba farmić expa. Więc nie zmieniamy. Właśnie exp się przydaje. Teraz. Chodź tu. Już na tym świecie właśnie raz zginąłem. Z tym wysokim levelem. 25, 26 level miałem. 25, 26, dobra. Przez szkieleta i creepera. Znaczy no ja walczyłem z szkieletem, miałem gdzieś 3 serca. Creeper od z tyłu mi wyszedł, no i miałem pół. A nie zdążyłem zjeść do tego jabłka, bo znalazłem w kopalni. Więc no. Kurde, czemu te jeszcze jak one właśnie tak się przewracają, to jeszcze one jakby można je bić. Dobra. 11 level już. Ja miałem tu iść pod drzewo, a jednak ciągle zabijam moby, ale zawsze można bicie. Dobra.
Tutaj trochę też ich mamy. Super, że mi zabierasz fragi. O, tu wyłaziłem z kopalni chyba, tak mi się zdaje. Z tego po enchancie, jak pamiętam. Bo to wtedy blisko wyszłem, ale nie wiem, czy to było aż tak blisko. Ale weźmy, zrobiłem już creepera. Ja już się boję tu creeperów na tym świecie. One mnie tak irytują. One tyle mi zniszczyły terenu. Jak się nie ma fajnego miecza, to się trudno zabije też. Dobra, bo ja nie poszedłem w końcu po to drzewo? Czy nie, mam drzewo, dobra. Już nawet nie wiedziałem o tym, ale dobra. <laughs> Zbyt dużo gadam. Ale i tak mi chyba nie starczy. No styk, Jezus Maria. Farciarzem jestem już na tym świecie. Dobra, weź to wywal tak, o. Dobra, więc stawiam. Zaraz bierzmy sobie te nasionka, bo będzie trzeba zrobić też farmę. A tu ci jest pająk. Idź sobie stąd. Hopia. W ogóle też muzyka w Minecrafcie. Jezus Maria. Co to jest? Efficiency 2 mi wlatuje. Wow. Bieremy to. Mimo tego, bo i tak nie chce mi fortunka wlecieć, więc F-kę dwójkę biorę. F2, F... Dobra. Jeszcze mi fortunka chyba nie wbije, więc no, dobra. Fire Aspect mi może wbić, ale 12 level dopiero. A mam 11, więc... Dobra. Z przepalaniami nic nie da. Znaczy upieczenia tego, więc tak średnio bym powiedział. Dobra, idziemy przyfarmić ten 12 level, to jest mało. A Fire Aspect się naprawdę przyda. Znaczy ja zawsze lubiłem Fire Aspect. Więc no. Za dużo creeperów. Dużo creeperów tu jest. Dobra, lecimy z łuku. Dobra. Ty nie byłeś na jednego hita? Jak? To jest niemożliwe. Dobra, dawaj. Bo tu jest creeper. Dobra. Jezus na farcie. Dobra, masz z łuku łap. Też nie był na hita, myślałem, że był. Łap to. Te hity, bo nie umiem celować. Ale już mamy ten 12 level, więc szybko idziemy zenchantować. W sumie mogę zrobić ten. Albo dobra, już wykopię te diaksy i sobie zrobię od razu diaksowy mieczek. Warto? Albo dobra, nie. Tego Fire Aspecta biorę. Na razie mi nie chce wbić fortunka żadna, no.
Tam się zjara szyba, albo i nie. Uparł R2 na 14, ale dobra. Złączmy. Ale też pójdziemy sobie po te diaksy. To było tu gdzieś chyba? Tak pamiętam. Tak, to było tu. Dobra, kopiemy je. Było tu ich 5. Bo dwa wykopałem. Było tu 7, ale dwa wykopałem na ten enchant. Albo jednego. Chyba jednego, bo miałem już jeden. Dobra, lecimy dalej kopać. Jednak potrzebne są... O, jaskinia, dobra, lecę tu od razu. Dobra, ja wszystko teraz będę zbierać. Bo wszystko się przyda, przepalimy to i będzie exp. Bo jednak expa potrzebuję. Jezu, wiedziałem, że wybuchnie. Bo ja w ogóle nie uciekałem od niego, nie wiem czemu. Ja jestem, nie wiem jaki. A dawaj expa, ja chcę tu expa. Po to tu przyszłem. A w sumie jak będę mieć PRA 2, to chyba będzie creeper na dwa hity. Znaczy na dwa strzały. O, złoto. Przyda się na złote jabłka. Bo jednak złote jabłka się przydają, jak nie mam seta praktycznie. No mam żelaznego, ale nie ulepszonego. Enchantowanego. Dobra. Też mam bardzo mało kobla. Chyba stack mam tylko kobla. Więc trzeba będzie też kopać. No czyli to jak będzie się zbierać diaksy, to wtedy się zdobędzie akurat, no. Znaczy fortunka jest naprawdę potrzebna. Bez fortunki naprawdę nie warto kopać. Ale ja już wykopałem, bo mogę. Więc no. Czy ja te następne diaksowe rzeczy będę ulepszać only na 30 tylko? Bo nie warto. Dobra, mamy tu złote diaksy! Kolejne diaksy, nice. Dobra, chodź tu, a nie strzelasz z łuku. Nice, kolejne diaksiory. Więc spoczko. A kurde, wywal tą wodę może. Dobra. Tu. Więc bierzemy tą wodę, dobra. A nie, dobra. Tutaj nie zrobię water skilla, niestety. Znaczy water bucketa w sumie. Nie wiem, jak to się nazywa. Co tam się zrobił? Obsydian? Nie, dobra, cobble. Ile tu jest diaksów? Tak naprawdę, bo nie wiem. Dobra, szybko tu zabudujmy. Jezu, nie! Dobra, super, zdechliśmy niestety. Dobra, szybko idziemy po itemy. Widziałem, że trochę się spaliło, dlatego warto mieć tarczę. Czemu ja nie biorę tarczy nigdy? Dobra, ja mam drugie wiaderko? Ta, mam tu drugie wiaderko. To dobrze. Będzie można wrócić jakoś, jakkolwiek. Chyba że mi nie wyjdzie water bucket, no to będzie średnio, bo ja nie wrócę wtedy. Ale dobra.
Dobra, wyszedł. Dobra, byleby mało rzeczy się spaliło. Czekaj, nie w tą stronę chyba. No. Nie, w dobrą stronę, dobra. To jest jakiś creeper kolejny. Dobra, dawaj moje itemy. Dobra, kilofa mam. Jaraj się. O Jezu, prawie wszystko się spaliło. Te diaksy, które tam były, też spaliły się, dobra. Dupa. I też dobra, wykopię już ja. 3 były. Dobra. Ty się palisz. No kurde, co ja zrobiłem? Dobra, ale żyję. Dobra, straciliśmy 5 diaksów. Z tego co pamiętam. No, całego seta. Mieczyk, który upgrade'owałem, lapis. Dobra, żelazo jest. Dobra, bo ja... Idź stąd. Dobra, ja stąd już... Ja już jestem na przegranej pozycji, idź stąd co. Dobra, jestem w dupie. O, już przyszłem! Na jednym serduszku. Dobra. Jeszcze creeper wybuchł. Dobra, ja już nie mam żadnych itemów. Już nie mam żadnych itemów, dobra. Lecimy w samych żelakach. Dobra, lecę kopać. Idziemy teraz. Ja nie mam teraz wody. Dobra, przegraliśmy to. Nie, dobra, mam jeszcze dużo żelaza. Może mi się uda. Jeszcze przybliżę mikrofon, żeby nie było, że mnie cicho słychać. Dobra, 3. Szybko po wodę. Byleby się teraz coś udało. No to jednak nie jest takie dość proste zrobienie takiego ołtarza. Dobra. Jest, udało się. No ja już nie mam żadnych itemków teraz. Totalnie. Dobra, już tu nic nie ma. No tu już nic nie ma. Dobra, nie mamy nic. Nie mamy nic. Wszystko straciłem wbiegając do kopalni. Dlatego trzeba robić tarczę. Naprawdę. Widzicie. Gdybym miał tarczę, by było chillera i utopia. Jeszcze mi woda zniknęła. Super. Fajny Minecraft. Jezu, ciągle ta woda znika, naprawdę. Dobra. Dobra, diaksy są. Jakiekolwiek, zawsze. Chyba tu jest jeden tylko diaks. Fuck is that?
Dobra, weźmy, zdechnijmy już, bo to jest bez sensu. Nawet żebym... Ten, bo już nie mam nic. Muszę sobie zrobić seta i dopiero wtedy. Zabij mnie. Zabij mnie, dzięki. Ja sobie muszę zrobić seta. I kopiemy od nowa wszystko. <laughs> Super. Dobra, teraz będzie jakieś przyspieszenie, bo naprawdę to jest bez sensu.
Superhero. Fly away. It's the first time of today. Today.
Dobra, w sumie teraz wracam. Znaczy nie będzie takiego. Już dopiero jak będę kopać, to wtedy zrobię timelapsa. Dobra, idziemy po te diaksy, tylko gdzie one były? Też nie wziąłem żarcia, bo nie miałem żadnego. Jezu, gdzie to było? Ja tu zdechłem, więc wróciłem się po... Dobra, tu było gdzieś tu. Albo i nie. Nie, dobra, tu było tu. Tak, wiem już o tym. Tam chciałem iść, tu zdechłem, bo chciałem wtedy. Dobra, trzeci level, pozdro. Tam było żelazo. Bo ja też muszę zamknąć drzwi szybko. Ciszej trochę, bo nagrywam. Dobra, już żyję. Dobra, kopiemy najpierw złoto. Błagam, żeby to nie był tylko jeden diaks, naprawdę. Bo ten jeden diaks, to mi co on mi da? Łopaty przecież nie zrobią. Dużo redstone, no dobra. I dupa. Dobra, są dwa diaksy. 3, 4, 5. Dobra, 5 diaksów, super. Cokolwiek. Zawsze mamy kill-off i miecz. Ja nigdy nie robię seta diaksowego. Zawsze na koniec, jak już mam naprawdę dużo. Dobra, Jezu, nie strasz, chłopie. Nie, dobra, ja zaraz zrobię tarczę. Tylko muszę, jak wyjdę na powierzchnię. Na razie kopiemy do końca, bo ja naprawdę muszę mieć to.